Wraz z Włodzimierzem Szaranowiczem wita Państwa Dariusz Szpakowski i wspólnie zapraszamy na dzisiejszy spektakl.
Nie wiem, Darek, który Real Madryt najbardziej lubisz. Ten stary z Di Stefano, Gento, Puszkaszem, czy później ten Galacticos, kiedy grały wielkie sławy z Zinedinem Zidanem. Ciągle właściwie ten zespół się zmienia i ma wielkie gwiazdy.
Tak, Cristiano Ronaldo, Kaká, a także Hiszpanie, Casillas, Sergio Ramos. No można by tutaj tak wliczać w nieskończoność, ale to jest wciąż niespełniony ten obecny Real, czekający na dziesiąty Puchar Europy. Da Silva. Niestety stracił piłkę. No i piłka wyszła poza pole gry. Przy piłce Cristiano Ronaldo.
Rodriguez.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Rodriguez. Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. Danilo. Da Silva. Kroos. Toni Kroos. Cristiano Ronaldo. No, ładne zagranie piętą do kolegi. Pepe.
Tego się można było spodziewać. Pepe wie, jak znaleźć się w akcji ofensywnej.
Teraz Cristiano Ronaldo. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. Gareth Bale. Mają teraz okazję. Dośrodkowanie przejął obrońca. Quaresma. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Toni Kroos. Gareth Bale. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Uderzenie w stronę bramki. Nie ma gola. I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt. Czy Rodriguez do końca, do końca walczył, zablokował.
Martinez. Brawo, ładnie odebrał. No i Cristiano Ronaldo. Teraz Cristiano Ronaldo. I rozpoczną królewscy od wrzutu z autu. Pepe. Modrić. Teraz Cristiano Ronaldo. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Faul, rzut wolny. Jak go wykorzystają?
Substitution going on is number twenty.
Niestety, kontuzja. Gracz będzie musiał opuścić boisko, a w jego miejsce wejdzie do gry rezerwowy. Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego.
Happy birthday to Phil Mathis.
Dobry przechwyt w okolicy pola karnego. Znakomita interwencja, to wymagało dużych umiejętności.
Ale też doskonałej oceny sytuacji.
Kroos. Luka Modrić. Blisko pole karne. Martinez. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Marcelo. Benzema. Modrić. Jese Rodriguez. Kroos. Rodriguez. Piłka wyszła na aut od linii bocznej Porto. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Modrić. Cristiano Ronaldo teraz. Marcelo. Teraz Cristiano Ronaldo. Benzema. Gra będzie wznawiana od bramki.
Ładnie piętą dograł. Chyba troszkę przekombinował, choć ładne to było. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Benzema. No, będzie gol! No, zastąpił bramkarza.
The fourth official has indicated at least three minutes of added time.
Benzema. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Martinez. Kroos. Luka Modrić. Koniec pierwszej części spotkania. Remis bezbramkowy. Do przerwy wynik remisowy, choć jedna z drużyn miała więcej z gry.
Tyle, że nie liczą się okazje, a strzelone bramki.
Taking place, going on now is number eleven.
Przed nami druga połowa tego meczu. Benzema. Blisko już do bramki. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Piłka w pole karne. Toni Kroos. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. Rodriguez. Dobre przejęcie, brawo. Quaresma. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Rodriguez. Benzema.
No już blisko pole karne. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Oddaje strzał. Broni. Piłka wychodzi w pole. Słusznie arbiter przerywa teraz grę. Faul zawodnika Realu. Maicon. Aleksandro. Ma wsparcie kolegów w tej akcji. Christian Tello. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska. I za chwilę z rzutu rożnego rozpoczną grę zawodnicy F C Porto. Bramkarz odetchnął z ulgą, bo było groźne dośrodkowanie. Dobrze zareagowała obrona. Quaresma. Aleksandro. Christian Tello. Martinez! Świetna obrona! Quaresma. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy.
Substitution taking place.
Trwa druga połowa spotkania.
Going on now is number ten.
Remis. Trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając nowego gracza. Jest reakcja sędziego i popatrzmy. Benzema. Jese Rodriguez. No nie tylko efektownie, ale i efektywnie. Benzema. Podaje z powrotem. Christian Tello. Pozwolił grać dalej, ale teraz dobra decyzja, jest gwizdek. Zawodnicy w murze zrobili krok do przodu, ale bez reakcji sędziego. To dziwne. Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Rodriguez. Próba odbioru piłki wślizgiem. Danilo.
Quaresma. Cristian Tello. Sergio Ramos. I rozpoczną królewscy od wrzutu z autu.
Substitution going on is number twenty-three.
Real dokonuje zmiany. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Posyła w pole karne. Dobre przejęcie dośrodkowania. Teraz Real Madryt spróbuje dobić rywala z tego rzutu rożnego w końcowych sekundach tego spotkania. Ładnie wychwycił. Już blisko pola karnego. Aleksandro. Quaresma. Czy to uderza? Obroń. No, potężna bomba z woleja. Do końca blisko, jaka radość. Ten gol daje im prowadzenie. No, naprawdę, bardzo dobre rozegranie i piękny gol.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym i padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
Mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu, ale dopiero w drugiej połowie. Rozrzucenie do boku. Był faul i rzut wolny.
There will be an extra five minutes of added time.
Da Silva. Aleksandro. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę? Danilo. Martinez. Dobre, ofensywne wyjście. Mecz kończy się wynikiem jeden do zera.
Ladies and gentlemen, a message from the police. They've asked us to say the northern route out of town is blocked and to use
Mecz towarzyski, ale zwycięstwo zawsze cieszy.
Tak, choćby ze względu na aspekt psychologiczny.
the road.